Witamy Państwa bardzo serdecznie. Ja nazywam się Krystian Nowacki. Od ponad pięciu lat jestem pre-salesem od części Huawei I T.
A ja jestem Karol Przytakiewicz, jestem product managerem, również od pięciu lat zajmuję się produktami Huawei Enterprise I T.
W dniu dzisiejszym mamy ogromną przyjemność zaprezentowania Wam, w jaki sposób wygląda nowo dostarczona macierz OceanStor Dorado pięć tysięcy V sześć w wersji N V M E, która już od dnia dzisiejszego jest dostępna do wypożyczeń, do realizacji Proof of Concept w ramach, w ramach Waszych potrzeb.
Macierz w tej konfiguracji, którą Wam za chwilę pokażemy, osiąga ponad czterysta tysięcy I O P S ów.
I to wszystko realizowane jest w ramach opóźnienia na poziomie jednej milisekundy.
No więc do dzieła.
Zaczynajmy. W ramach takiego rozwiązania macierzowego otrzymujemy oczywiście Protection Panel jako panel zabezpieczający przed wyjęciem dysków z macierzy dyskowej.
Mamy również kable zasilające
Oczywiście standardowe przewody komunikacyjne, przewody miedziane, które posłużą między innymi do e, spięcia komunikacji e, zarządzającej.
oraz taki installation pack. Tutaj mamy dwa tajemnicze woreczki oraz szyny montażowe.
Każde z takich rozwiązań jest zawsze dość porządnie zapakowane. Widać tu tych elementów składowych jest bardzo, bardzo e, dużo.
I to, co nas najbardziej interesuje, czyli sama macierz.
Macierz dyskowa.
Oto jest. Piękne Dorado pięć tysięcy V sześć
Nowa macierz dyskowa, która de facto bazuje na architekturze klasy A R M, czyli w tym przypadku zrezygnowaliśmy z architektury Intelowej, co oczywiście z jednej strony przełoży się nie tylko na zapewnienie większego bezpieczeństwa i ciągłości działania usług, ale z drugiej strony też zapewni nam odpowiednią wydajność, ponieważ już w tym modelu, w tym modelu Dorado pięć tysięcy V sześć, który z kolei występuje w dwóch wersjach, w wersji S A S oraz w wersji N V M E, który dzielimy z kolei na cache, gdzie mamy dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów cache'u lub pięćset dwanaście gigabajtów cache'u w takim rozwiązaniu dwa U, to w ramach tego rozwiązania mamy układy krzemowe klasy A R M, które są projektowane i produkowane przez Huawei'a i taki układ krzemowy w ramach takiej macierzy dyskowej ma sześćdziesiąt cztery rdzenie.
oraz w pełni symetryczna budowa kontrolerów.
Przejdźmy sobie zatem do przedniego panelu macierzy dyskowej OceanStor Dorado pięć tysięcy V sześć. Oczywiście mamy Protection Panel. W ramach tego rozwiązania mamy pewną nowość, pewna rzecz, która mocno wyróżnia jakby Huawei na tle konkurencji oraz innych rozwiązań klasy Enterprise. Mamy tutaj możliwość zamontowania aż trzydziestu sześciu dysków w rozmiarze palm size, czyli w rozwiązaniu o wysokości prawie dziewięciu centymetrów dwa U jesteśmy w stanie tutaj zmieścić aż trzydzieści sześć dysków. Każdy z nich może być o pojemności siedem przecinek sześćdziesiąt osiem terabajta.
Wyjmijmy jeden z takich dysków. Już od razu widzimy, że jest to dysk o zupełnie innej budowie, dużo cieńszy, zajmujący dużo mniej miejsca. Stąd właściwie możliwość zainstalowania maksymalnie trzydziestu sześciu dysków w obrębie wysokości dwa U. I to, co ważne, są to dyski własnej produkcji, a zatem posiadające własne układy scalone, e, na płycie głównej dysku, które odpowiadają za, e, bardzo wysokie wydajności i krótkie czasy dostępu.
Tu warto zaznaczyć taką jedną bardzo istotną aktualnie rzecz. Jeżeli spojrzymy sobie na tego typu rozwiązania, rozwiązania Palm Size i spojrzymy sobie na dyski klasyczne S A S S S D w rozwiązaniach klasy All Flash Array, to w ramach tych rozwiązań macierzowych Huawei aktualnie, właściwie w cenniku Huawei na chwilę obecną, dyski klasyczne S S D oraz dyski z szyfrowaniem są w tej samej cenie, więc można tutaj uzyskać rozwiązanie, które będzie miało natywnie wspierane szyfrowanie po stronie, po stronie dysków.
A dyski w naszym modelu są właśnie typu self-encrypting disks, czyli dyski z możliwością szyfrowania danych. Teraz sprawdźmy, co siedzi z tyłu tej macierzy. Macierz w celach transportowych wyposażona jest w specjalną maskownicę, która zabezpiecza interfejsy komunikacyjne oraz zasilacze podczas transportu.
Ok. Jak spojrzymy sobie na tył takiego rozwiązania, to oczywiście patrząc sobie od lewej strony takiego rozwiązania, mamy tutaj dwa moduły zarządzające, oczywiście odpowiednie porty do zarządzania managementowego, webowego na porcie osiemdziesiąt osiemdziesiąt osiem, port maintenance oraz port serialowy. Takie moduły oczywiście są redundantne. Mówimy tutaj o rozwiązaniu, które właściwie jest redundantne prawie że w każdej płaszczyźnie, czyli na poziomie kontrolerów macierzowych, zasilaczy, dysków, modułów zarządzających, gdzie mamy oczywiście cache, a właściwie operacje cache'u zapisu są mirrorowane, więc to sprawia, że samo to rozwiązanie macierzowe jest, <clears throat> jest jakby zapewnia nam niezawodność na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć dziewiątych po przecinku.
E, Z tej strony, e, mamy zarządzanie, z lewej strony w układzie redundantnym, e, moduły, e, zasilaczy. O, ciężko trochę są.
E, Zasilacze w tym modelu akurat e, mają moc dwa tysiące watów.
W poprzednich modelach OceanStor V trzy oraz OceanStor V pięć Compact mieliśmy do czynienia z rozwiązaniem, które wspierało deduplikację oraz kompresję inline'ową, czyli jeszcze w locie przed zapisem danych na dysku. W tym przypadku nowa linia OceanStor Dorado V sześć charakteryzuje się tym, że mamy tutaj wsparcie dla deduplikacji inline'owej, a także dla deduplikacji postprocesowej. I Huawei trochę wychodząc jakby w stronę oczekiwań klientów, którzy potrzebują jakby modułów, odpowiednich, osobnych modułów, które realizują deduplikację i kompresję, dostarcza w tym modelu macierzowym między innymi karty akceleracyjne. Takie karty akceleracyjne są dostarczane między innymi w tym modelu. Mówimy tutaj o kartach akceleracyjnych, które, które bazują na układach Ascend, które są produkowane, projektowane i produkowane przez samego Huawei'a. Taki układ jest w stanie nie tylko jakby realizować nam funkcję deduplikacji i kompresji jako funkcji, która odciąża nam pracę układów krzemowych z kontrolerów macierzowych, ale także jego zadaniem jest analizowanie ruchu w ramach sztucznej inteligencji A I, która jest tutaj zawarta, analizowanie ruchu macierzowego i oczywiście zwiększanie ilości trafień w cache dla tych operacji, które tego wymagają.
I to jest super. Sztuczna inteligencja na pokładzie macierzy Dorado. Następnie e, widzimy moduły komunikacyjne. Mamy tutaj e, dwa rodzaje komunikacji, z jakimi macierz została skonfigurowana i dostarczona. Pierwszy rodzaj komunikacji to komunikacja Fiber Channel, e, trzydzieści dwa gigabity, oczywiście z możliwością autonegocjacji, obsługi niższych prędkości. Drugi rodzaj komunikacji, e, komunikacja ethernetowa, e, dziesięć gigabit, em, z wkładkami S F P plus. Em, Także sumarycznie mamy tutaj dostępne osiem portów, e, dziesięciogigabitowych, które możemy agregować do wyższych prędkości oraz osiem portów F C trzydzieści dwa gigabity.
Ok, przejdźmy sobie teraz do prezentacji kontrolerów macierzowych. W tym modelu minimalna liczba kontrolerów to są oczywiście dwie sztuki. Jak sobie spojrzymy na to, do ilu kontrolerów takie rozwiązanie jest się w stanie wyskalować, to w tym modelu możemy zainstalować aż szesnaście kontrolerów macierzowych. A co warto zaznaczyć, te czterysta tysięcy I O P S ów już jest zapewnione w ramach tego rozwiązania, które mamy tutaj, czyli już przy obsadzeniu ośmioma dyskami trzy przecinek osiemdziesiąt cztery terabajta.
Które de facto możemy zabezpieczyć poziomem RAID pięć, RAID sześć bądź RAID T P, czyli Triple Parity z odpornością na awarię trzech dysków w grupie rajdowej.
I tu warto dodać, że jeżeli chodzi o rajdy, to czas odbudowy danych w takim rozwiązaniu, gdzie mamy wirtualizację na poziomie bloku, która w nomenklaturze Huawei nazywa się rajdem dwa zero plus, te czasy, czasy odbudowy są dużo, dużo szybsze, co powoduje, że jeden terabajt danych w ramach takiego rozwiązania macierzowego jest w stanie odbudować się w przeciągu piętnastu minut. Mega szybko.
Mega, to jest bardzo szybko.
Mega. Bardzo szybko. Ok, przejdźmy sobie teraz do kontrolerów macierzowych, zobaczymy, jak one wyglądają w środku, wyjmiemy je. Ok, tutaj mamy układy klasy A R M, układy Kunpeng dziewięćset dwadzieścia, które są projektowane i produkowane przez Huawei'a. W tym przypadku mamy układy, które mają sześćdziesiąt cztery rdzenie. Każdy taki układ krzemowy zapewnia nam taktowanie na poziomie dwa przecinek sześć gigaherca.
I na płycie głównej kontrolera, jak widzimy, są dwa takie układy.
Tak, do tego mamy oczywiście możliwość montażu, rozbudowy właściwie pamięci fizycznej kontrolera. W tym przypadku mamy rozwiązanie, które ma dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci cache, czyli po sto dwadzieścia osiem gigabajtów na każdy z kontrolerów, a najmocniejsza wersja tego rozwiązania w ujęciu dwukontrolerowym może mieć aż pięćset dwanaście gigabajtów fizycznego cache'u.
Bezpieczeństwo, czyli redundancja komponentów. Jak widzimy, moduły wentylatorów, które w sposób łatwy możemy sobie wyjmować i serwisować. Oraz na płycie kontrolera mamy pamięć M dwa S S D jako wewnętrzną pamięć koferową, która służy do zrzucania pamięci cache w przypadku awarii zasilania.
Jak sobie spojrzymy na rozwiązania macierzowe OceanStor Dorado V sześć i spojrzymy sobie na ich dostępność, to oczywiście mamy zasoby demo, które są dostępne już dziś w ramach realizacji różnego rodzaju testów, ale też mamy przygotowaną dla Was promocję. Promocja, która obejmuje dwa modele macierzowe z serii Dorado V sześć. Ja może zacznę od tego mniejszego modelu. W ramach Dorado trzy tysiące V sześć mamy oczywiście promocję, która obejmuje nam efektywną politykę cenową, a z drugiej strony przy zakupie dwóch takich rozwiązań otrzymujemy licencję, licencję na Metro Cluster, czyli licencję Hyper Metro na natywnie realizowany Metro Cluster w ramach rozwiązania OceanStor Dorado V sześć.
Natomiast druga promocja, druga promocja obejmuje właśnie ten model, model Dorado pięć tysięcy V sześć. Promocja charakteryzuje się przede wszystkim niskimi cenami oraz tym, że macierze są dostarczane z Węgier, a zatem maksymalnie dwa tygodnie.
O rozwiązaniach klasy Enterprise, o rozwiązaniach zarówno all-flashowych, jak i o rozwiązaniach hybrydowych można byłoby mówić godzinami. My mamy dla Państwa przygotowane zasoby pod demo. Mamy dla Państwa inżynierów, którzy są gotowi jechać do, do klienta i oczywiście nie tylko wspomóc na etapie projektowania oraz prezentacji, ale także wspomóc na etapie konfiguracji takiego rozwiązania macierzowego. I wydaje mi się, że na chwilę obecną to chyba z grubsza tyle, bo moglibyśmy tutaj siedzieć cały dzień i opowiadać o, o Dorado V sześć. Jeżeli chcą Państwo uzyskać więcej informacji, to my bardzo serdecznie zapraszamy z naszej strony do kontaktu, zarówno z nami, jako z inżynierami od części Huawei Enterprise I T, jak i z odpowiednimi opiekunami handlowymi.
Dziękujemy.
Dziękujemy.